Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga i w tym odcinku opowiem Ci o takim bardzo dziwnym wzorze mentalnym, który gdzieś tam pojawia się i u mnie w głowie, znaczy ja się z niego leczę i staram się go wyrwać z korzeniami. To jest takie cały czas czekanie na jakiś fatum, że jak ci jest dobrze, czyli odnosisz już sukces, nie wiem, masz pieniądze, to wszyscy wokół ciebie są tak wystraszeni, bo boją się tego, że to się skończy, w tym kontekście, że nie popisuj się, nie chwal się, pieniądze lubią ciszę i tak dalej, bo ludzie myślą, że jak są jakieś pieniądze, to wszyscy wkoło czyhają na te pieniądze, chcą ci je ukraść, zabrać, rząd chce ci przyjść z kontrolą i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie jak ktoś, słyszałem takich dużo opinii, że gdzieś tam jak moi znajomi zakładali swoje firmy, to jeżeli ich rodzice byli tacy, wiecie, etatowi gdzieś tam z czasów jeszcze komuny, to główny ich tekst to był: kurde, a co ze skarbówką? Uważaj tam, nie pokazuj znajomym w ogóle, że zarabiasz pieniądze, bo oni doniosą do urzędu skarbowego. I to jest takie myślenie właśnie pokomunistyczne. I to jest myślenie takich ludzi, którzy właśnie nie osiągną żadnych ponadprzeciętnych rzeczy, bo są tak wystraszeni, że ten sukces po pierwsze szybko się skończy, że nie są godni tego sukcesu, no i po drugie, że jak odniosą ten sukces, to on się zaraz po pierwsze skończy, albo ktoś na złość, z zazdrości napisze donos do skarbówki i tak dalej. I to jest właśnie ten fenomen, jak ludzie mają w ogóle odnosić jakikolwiek sukces, jak mają prowadzić firmę w, nie wiem, w jakimś tam spokoju, skoro pierwsze większe pieniądze nie wiążą się z radością, że odnoszę sukces, jakby z tą świadomością, że coś mi w życiu wychodzi, tylko właśnie ze świadomością, że czeka mnie jakiś kataklizm, nie? Że pieniądze sprowadzą na mnie jakieś wielkie nieszczęście. I to jest właśnie ta tragedia. Po drugie, też trochę nawiązując do tego, co wcześniej powiedziałem w poprzednim odcinku podcastu, czyli to właśnie chęć lubienia przez innych, akceptowania, też jakby powoduje, że w momencie, kiedy zarobisz jakieś tam większe pieniądze i zaczniesz mieć swoje zdanie, w ogóle gdy masz swoje zdanie, czyli jakby nie dążysz do tego, żeby lubili cię wszyscy, tylko masz własne zdanie na temat produktu, na temat tego, co sprzedajesz, jak co sprzedajesz, jakie wartości gdzieś tam masz w sobie, w co wierzysz, w co nie wierzysz, no to jakby większość ludzi myśli, że coś takiego też sprowadzi na ciebie jakąś karę, że zobaczysz, jak ci się powinie noga, to zobaczysz, że wtedy byłeś tak cwany i teraz zobaczysz, jak będziesz ukarany. Taka wizja klątwy, która nad tobą gdzieś tam sobie wisi. Ja to ostatnio, jak pokazywałem, że tam kupujemy tą drugą nieruchomość w Hiszpanii, więc pokazałem tam trochę planów i miałem takie sygnały, że po co to pokazujecie? Pieniądze lubią ciszę, zaraz ludzie zawistni i coś wam zrobią. I ja na szczęście przyłapałem się na tym, że w ogóle nawet o tym nie pomyślałem, o czymś takim, nie? Że to w ogóle może być niebezpieczne. A ci ludzie, którzy nie mają pieniędzy, no to oni właśnie tak funkcjonują, że oni się tak boją, znaczy niby chcą być bogaci, ale tak boją się tej sytuacji, gdy staną się bogaci i tych wszystkich ogromnych zagrożeń, które gdzieś tam w głowie sobie wygenerowali, No, że ja nie wiem, w jaki oni sposób mogliby zarabiać pieniądze, bo zanim nauczysz się jakiegoś fachu, jakiejś umiejętności związanej z zarabianiem pieniędzy, to myślę, że najpierw musisz się nauczyć, jak zaakceptować te duże pieniądze. To uważam, że jest o wiele ważniejsze niż sama umiejętność zarabiania pieniędzy. No bo nawet jak zarobisz te pieniądze, to ani one cię nie uszczęśliwią, ani też prawdopodobnie ich na dłużej nie utrzymasz, bo no tak działa podświadomość, będzie się chciała pozbyć. To tak jakby ktoś ci przyprowadził węża do mieszkania, no to jedyne, co możesz zrobić, to zrobić wszystko, żeby się go pozbyć. I tak jest z pieniędzmi. Jeżeli ich nie akceptujesz, nie akceptujesz siebie jako osoba, która lubi pieniądze, która twierdzi, że pieniądze są bezpieczne, no to tego się nie da zrobić. No i też tak samo ostatnio się przyłapałem, no bo ja często mówię o takim no, lansowaniu się, nie wiem, drogie samochody, czy nie wiem, pokazywanie jakichś tam drogich rzeczy, tylko po to, żeby na zasadzie zobaczcie, jak mi wyszło, a wam nie wychodzi. Oczywiście no, to też ci przyciągnie jakąś tam pewną grupę klientów. Może to nie ma w tym klasy, ale ostatnio się przyłapałem na tym, że to też jest trochę taki przejaw tego lęku przed kasą, tego takiego podejścia do życia, nie jestem godny, żeby coś tam mieć, jak się będę chwalił, to coś na mnie ściągnie jakąś tam powiedzmy karę, czyli jakby to, że ta kara na ciebie czyha za to, że się chwalisz, no to ci w ogóle zabiera całą radość. I tak sobie pomyślałem, że na przykład jeżeli nagrywam vloga i jeżeli pokażę swój samochód, nie na zasadzie zobaczcie, jaki w ogóle mam fajne auto, to się wam pochwalę, tylko jak nagrywam vloga i pokazuję, jaką kawę piję, czyli jakby dokumentuję to, co robię, to opowiedzenie o swoim samochodzie nie jest jakimś wyrazem, nie wiem, takiego lansowania się w samochodzie. Oczywiście, jeżeli cały twój marketing opiera się tylko na staniu i robieniu sobie zdjęć przy Lamborghini, to nawet sam abstrahując od tego, że przeważnie to się kojarzy z jakimś, nie wiem, skamem większości ludzi, to oczywiście działa. To jest to coś innego, jak właśnie nagrywasz coś vlogowego i opowiadasz o tym, jaki masz samochód, jakim jeździsz, co w nim lubisz, jaką kawę pijesz, czyli trochę takiego swojego lifestyle'a, bo ludzie też to lubią. Więc jakby też trzeba znaleźć ten złoty środek. Maciej Aniserowicz robi to fajnie, bo on ma tam swój chyba Chevroleta czy tam Dodge'a. Jakby jego marketing nie jest oparty tylko na Dodge'u, bo są tam inne wartości, a to jest coś, jakieś jego marzenie, które sobie spełnił. Więc to jest coś innego, jakby opieranie całego marketingu na tym, że zobaczcie, jakie mam fajne auto. Więc to też trzeba jakby zbadać i brać to pod uwagę, czy to, że nie chcesz pokazywać tego, co osiągnąłeś, nie chcesz dokumentować, wynika z tego, że się boisz, że jak pokażesz, to cię świat ukarze, bo jesteś, nie wiem, chwalisz się, to będziesz miał karę, czy po prostu robisz to dlatego, że no, nie chciałbyś z tym przesadzać, żeby to był jedyny jakby argument w twoim marketingu i marce osobistej. Do zobaczenia, obserwuj po więcej, do zobaczenia w kolejnych odcinkach vloga.